Witamy trzeciego dnia. Ruszyliśmy sobie niezbyt rano, ale wyjechaliśmy z Krakowa.
Dzieci są innego zdania.
No tak, dzieci są innego zdania, bo wiecie, no godzina 10 to dla jednych rano, <laughs> dla niektórych środek nocy.
Właśnie usłyszeliśmy, że jesteśmy na obozie przetrwania.
Tak, to nie są wakacje, bo jak tak można żyć, jak tak można wstawać i jechać, coś chcieć jeszcze w ogóle zobaczyć i zwiedzać. Jak się obudziłem rano, udało mi się zarezerwować nocleg. Także jakby troszeczkę trasa jest podyktowana, żeby kierować się w stronę noclegu. I padło tak, że pierwsze miejsce, które właśnie w tej chwili się tutaj zatrzymaliśmy, nie wiem nawet którą godzinę mamy, chyba około 12.
No już sprawdzam.
I jesteśmy w Żywcu, na samym rynku.
Nie, w pół do.
Także pokażę w tle. Cisza, spokój jak na razie. Samochodem można powiedzieć, że wjechaliśmy prawie na sam rynek, bo dosłownie stoimy 10 metrów od niego, ale chyba nikt tam z nas nie aresztuje. Niby oznakowane, że jest parking. Chwilę tu pobędziemy, zobaczymy, co jest ciekawego. Ja przynajmniej nie byłem, albo nie pamiętam, że byłem. Ja nie wiem.
Ja chyba byłam, ale to były prehistoryczne czasy.
Czyli nie będziemy mówili kiedy. No i tak, przejdziemy się, zobaczymy. No i później coś tam, gdzie dalej się zatrzymamy. Zobaczymy jeszcze, co nam wypadnie z trasy. Będziemy dalej nagrywać. Także do zobaczenia później. O, akurat coś tutaj, dzwony biją, coś tu grają.
Szukaj hotelu.
Dość głośno. No dobra. Teraz jesteśmy w Szczyrku, ale to tylko sobie tak przejedziemy. No nie oszukujmy się, tutaj to bardziej turystycznie, narciarsko albo pospacerować. My jednak przemieszczamy się dalej. Gdzie dalej? Dalej, dalej, dalej to jedziemy do Wisły. Do Wisły. Może tam się na chwilę zatrzymamy. Dotarliśmy do Wisły. Krótki postój. To jak widzicie przy skoczni Adasia Małysza. I ruszamy do centrum. Jesteśmy już na rynku w Wiśle. Też przejdziemy się tutaj deptakiem.
Żeby było widać, że jest Wisła. Może tam się kawałek obrócimy. Jest cały deptak w tle. Ja to sobie przypomniałem, że byłem tutaj z 5 lat temu i z dziećmi na zawodach. A nie wiem, Ania, byłaś?
Nie, ja jestem pierwszy raz.
No właśnie, także chwilę w dalszej drodze do noclegu. Kolejny przystanek. A następny, co tam mamy po drodze? Ustroń, tak?
Ustronie.
Więc tam też się chwilę zameldujemy.
Ustronie.
Pozdrawiam. Witam Was, jestem w Ustroniu. W tej chwili zatrzymałem się tutaj u kolegi w muzeum motocyklowym, motoryzacyjnym Rdzawe Diamenty. No i dobra, dotarliśmy do Cieszyna. Jeszcze po tej stronie polskiej. Jesteśmy tutaj na rynku głównym. Jak widać, nawet ładnie. Tak, Anno?
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Przejdziemy się teraz, pozwiedzamy, bo szczerze mówiąc nie byłem. Więc przejdziemy się po mieście, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. A na samym końcu Wam pokażę, jak wygląda nocleg. Dobra, jesteśmy na granicy. Ania stoi po stronie czeskiej, ja po stronie polskiej. Także co, rozchodzimy się, każdy w swoją stronę na zakupy.
Bardzo, bardzo śmieszne.
Chociaż nie, może zmienimy.
Nie, nie, w złe strony, bo ja już na stronie polskiej zdążyłam kupić fajne buty. Dlatego czeską po piwę.
To ja idę na stronę czeską, kupię jakiś fajny napój.
Tak.
Bezalkoholowy oczywiście.
No tak.
No, także później widzimy się na noclegu. Jesteśmy już na noclegu. Pokoik mały, ale na szybko znaleźliśmy coś na Bookingu. Zresztą na Google'ach też są Marek i Karolina, czy jakoś tak to się nazywa. A z okna o, mamy tutaj kawałek takiego placu. Pozdrawiamy, dobranoc, do jutra.